Dzień dobry, moi drodzy. Wczoraj, 4 lipca 2023 roku, została zarejestrowana nowa partia polityczna. Partia Rodacy Kamraci. Gratuluję wszystkim, kto o to walczył i dziękuję wszystkim, kto wspierał kamratów w Polsce i za jej granicami. Wojciech Holczański powiedział, że partia to nie cel, tylko narzędzie. Więc, kochani, korzystajmy z tego narzędzia umiejętnie, i najlepiej, jak potrafimy. Wiele Polaków już nie zagłosuje na mniejsze zło. Każdy ma już alternatywę. Na tę chwilę czekali nie tylko dziesiątki, a może setki tysięcy Polaków w Polsce, ale również Polonie na całym świecie, skąd napływają serdeczne gratulacje. Oto gratulacje z dalekiej Syberii, od naszej kamratki Ani, Sybiriaczki polskiego pochodzenia, которая отдавна в СПЕРА Так, у нас утро, у вас ночь получается. Доброй ночи. Я очень рада, вот просто для меня замечательные новости с утра в Сибири утро. Солнечное такое прекрасное и такие прекрасные новости. От всей души я поздравляю, ребят, всех-всех-всех Войтыка от меня, там большой привет ему Марчину. Вы молодцы, просто, ну даже не верится, <laughs> очень рады, вообще, очень, очень очень Просто прекрасные новости, давайте, дерзайте вперед, только вперед, молодцы, прям вот на душе все, прям хорошо ждал от таких новостей. Молодцы, вообще просто, я от я всей души вас поздравляю. С дедикацией для камрадов Аня присыла поздравления музычные. Виктор Цой, «Промен». So